Cześć wszystkim, witam Was na kanale Gołębia Ekipa Krystiana. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje nowe nabytki, które zostały dzisiaj zakupione na giełdzie. Tu jest samczyk mewek na krótkim dzióbku. Został on zakupiony do tej mojej samicy. Samczyk, jak widać, wesoły. Jedynym jego taką wadą jest to, że nie ma róży. Różę ma bardzo małą, ale znów samica ma bardzo dużą, więc mam nadzieję, że się dopełnią i młode wyjdą po nich naprawdę bardzo ładne, bo samczyk naprawdę jest bardzo mi się, samczyk naprawdę jest ładny i bardzo mi się podoba. A teraz pokażę drugą parę. Tu też jest para i tu też zosta-, tu została znów zakupiona żółta samiczka na krótkim dzióbku do tego mojego czerwonego samca. Samiczka jest od tego samego hodowcy, co mój samiec, co ten samiec. Są też z tego, z, też z tego samego roku. No i już uprzedzam wasze pytanie, czemu nie sparuję tego samca z tą samicą? Otóż dlatego, że jak mówiłem, są od tego samego hodo-, samego hodowcy, są też z tego samego roku, więc mogą być to gnieździarze, więc na dziewięćdziesiąt procent są to gnieździarze, dlatego no nie będę parował razem rodzeństwa, żeby po prostu młode po nich, tak jakby były to gnieździarze, młode po nich by po prostu mi zdychały, a nie chciałbym tego. Dlatego po prostu gołębie zostaną sparowane tak, jak widać tutaj. Ta para i ta para. Jednak tutaj mam pewne wątpliwości co do tej samicy, bo samica albo chce bardzo do pary, albo może okazać się samcem, bo niestety, ale gryzła tego samca, no i trochę gru-, gruczała. No i zobaczymy. Wygl-, z wyglądu przypomina samicę, bo i łepek jest w ogóle inny od samca, no ale zobaczymy. Oby była to samica. Ma już ona troszkę większą nawet różę od tego samczyka. Samczyk to praktycznie nie ma jej w ogóle, w ogóle. Ona już troszkę ją ma. Pojechałem dzisiaj na giełdę, też miałem pewne co do niej wątpliwości, no bo jak pojechaliśmy, w końcu zaczęło padać. No ale jednak mewki były. Sam wziąłem ze sobą siedem gołębi na sprzedaż, sprzedałem pięć. Sprzedałem czerwoną samicę mef-, mewkę od tego samca. Yy, sprzedałem dwie samiczki winerki i dwa samce srebrniaki. Te takie srebrniaki latały tutaj takie, yy, wolne, one były bez, bez pary po prostu. Znaczy jeden był z winerką, ten, yy, z czarnymi pasami był z winerką, no ale poszły na sprzedaż. A przyjechałem tylko z tą parą, yy, czerwony samczyk z żółtą sa-, yy, samicą Izabel, z, z tą z żółtymi pasami. No dobra, to dzisiaj na wszystko. Jeśli Wam się podobało, no to subskrybujcie, lajkujcie. No i cześć.